Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle mogę ci dać. Solą życia jest miłość. Boisz się wielkich słów, to nie wstyd. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi.
Wszędzie jedno słońce świeci, w maju kwitną białe bzy. Wszystkich cieszy uśmiech dzieci i ich kolorowe sny. Bo Janusz Korczak, przyjaciel wszystkich nas, dla szczęścia dzieci poświęcił życie swe. Więc pamięć o nim w dziecięcych sercach trwa, bo myśl o szczęściu dzieci właśnie spełnia się. Był lekarzem.
Warszawie. We wrześniu Sejm podjął uchwałę ustanawiającą rok dwa tysiące dwunasty rokiem Janusza Korczaka.
Spodziewam się, że będzie to rok głębokiej refleksji nad sprawami dzieci, nad tym, jak poprawić komunikację z nimi, jak dbać o ich bezpieczeństwo, powiedział Rzecznik Praw Dziecka.
Wygramy własny los, musimy wierzyć w tyle słów, czy złe, czy dobre są. Nim przyjdzie ktoś, nasz sen powszedni dzień, nie powie mu, że nic, bo przecież wie. Tak mało trzeba nam i dużo tak, żeby szczęśliwym być, drugiemu szczęście dać. Wystarczy ciepło rąk, uśnięcie warg, wystarczy, żeby ktoś pokochał nas, żeby szczęśliwym być i szczęście dać. Tak mało trzeba nam i dużo tak. Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
O nocy zasnutej chmurami, po białej sypialni chłopców i dziewczynek, ostrożnie, czujnie, cichutko krążysz zamiast iść na spoczynek. Zmęczone oczy pod szkłami chylisz, a ja w twoim wzroku, w ich głębi, czujnej, zachłannej, czerpię siłę i spokój. Tak tkliwa jest twoja ręka, gdy na mych włosach spoczywa. Taka w niej dobroć i miłość, każdy z niej mocy nabywa.
Lecz chmury złowrogie cieni nikną przed twoim obliczem i sen łagodnie, spokojnie na moje osiada źrenice. Od łez ciężkie moje powieki same zawierają się senne, zamknąwszy w sobie na wieki twoje spojrzenie promienne.
Dopóki świat nie jest całkiem zły i w naszych małych sercach mieszka wielka Moc. Nauczmy się, jak dla innych żyć. Podzielmy się miłością i radością swą. Dajmy dzieciom uśmiech, nadzieję dajmy im, by słońce w złotej główce przywiozło dobre dni. Dajmy dzieciom uśmiech, otwórzmy serca swe. Śpieszmy się pokrótce, dorosłych zmienią się. Cudownego snu,
Dajmy dzieciom uśmiech, nadzieję dajmy im, by słońce w złotej główce przywiozło dobre dni. Dajmy dzieciom uśmiech, otwórzmy serca swe. Śpieszmy się pokrótce, dorosłych zmienią się.